Pieprzyć to mąż dzieci.
Uff, kurna. Proszę chyba wstawać. Nie wiem, nie wiem ile spałem, ale nie można tak leniuchować. Hmm. A nie budźmy go lepiej. Niech sobie jeszcze pośpi. Siema, Mietek.
Sia.
No, a co to za pyszności jakieś tutaj gotujesz?
O, siema, no kanapeczki nam robię, wiesz, na drogę i tutaj teraz od rana.
No, to miło, miło z twojej strony.
Także, no, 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 także możesz się ten usadowić e, tam przy stole i zaraz pogadamy, nie?
Ja, jasno, spoko, spoko. No, o co chodzi?
Y, mam, właśnie a propos tego, y, mam, stałem, gadałem wczoraj po prostu z Travisem. Y, trochę posiedzieliśmy, trochę pogadaliśmy.
Mhm.
Y, także dał mi informacje pewne. Gadaliśmy, gadałem z nim o schronieniach y, różnych, gdzie byśmy mogli się zaszyć, y, uciekając stąd po prostu. I podał mi kilka miejsc i najbardziej takie najbliższe, wydaje mi się, że najbardziej bezpieczne. Y, dał mi taki, no takie schronienie dobre, ufortyfikowane, wszystko tam już jest. Tylko podobno mamy się, mamy uważać, czy nikogo w tym mieszkaniu nie ma, bo on tego nie wie po prostu.
Brzmi dobrze. A gdzie to dokładnie jest to miejsce?
Yy, to są, wiesz, to jest, to jest coś podobnego jak to, przedmieścia Wadowic to są po prostu.
Mhm, rozumiem. No, to mamy chyba plan na dziś.
E, e, pytanie mam, pytanie mam, pytanie mam, gówniarze. Jest tam gdzieś monopolowy blisko, bo wiecie, no kurwa, potrzeby pierworodne, prawdziwe człowieka, no.
No, myślę, że jakiś A B C sklep tam będzie obok,
No albo
O,
więc o to się nie przejmuj.
jak będziemy jechać, to na pewno jakaś stacja będzie po drodze, nie? Jakaś, wiesz, benzynowa, to na pewno jakiś alko mają, nie?
No, to coś się ogarnie, spokojnie mnie tak.
no to bardzo dobrze.
No, a teraz nie pierdolić, tylko jeść, bo pewnie nie będziemy jeść nic przez całą drogę.
Nie, wiesz co, wziąłem trochę, wziąłem trochę kanapek na drogę, więc to się nie
No.
A.
przejmuj.
No to elegancko. Smacznego, panowie.
Smacznego.
Smacznego. Jezu, panowie, ja, ja będę żygał.
No nie teraz, Mietek, kurwa.
Kurwa, zatrzymaj to, bo się rozpierdolę.
Ej, dobra, jeszcze, że na mnie żygnął, kurwa, zatrzymaj się lepiej.
Idź żygać do, do tego, do oczka wodnego.
U.
O kurwa, ale mnie w krzyżu napierdala.
Co to kurwa było? Kim ty jesteś? Skąd się wziąłeś tutaj?
To, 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 pa, to papież?
No gówniarze, jak mogliście nie wiedzieć, że jestem ojcem świętym? No kurwa, nie widać po mnie? Kurwa, żółta morda, te sprawy, nie wiem.
Czapki.
Nie...
Czapkę gdzieś straciłeś chyba po drodze.
Sprzedałem, musiałem kurwa za coś kremówki kupić, no kurwa, trudne czasy są.
A, to... Rozumiem, rozumiem.
No tak.
Dobra. No dobra, co cię tu sprowadza, Ojcze Święty?
No, co mogę wam powiedzieć, panowie, e, kochani chłopcy, nie kojarzę was z parafii niestety, ale no tak jakby spadłem sobie z nieba, co nie? Powiedzieli mi, że nie chcą mnie już w niebie, że już za dużo kurwa dzieci tam wyjebałem. A do piekła mnie też nie chcieli przyjąć.
Cóż.
No i tak się kurwa właśnie żyje.
A przykro mi to słyszeć, czy możemy ci jakoś może pomóc? Niestety nie mamy dzieci ani albo kremówek, więc...
To kurwa chuj, no ale w sumie możecie mnie do Wadowic zabrać. O, to jest dobry plan. To da, na Wadowice.
Yy, no właśnie stamtąd uciekamy.
No i teraz jak kurwa uciekacie? No przecież to, to takie piękne miasto jest.
Z Wadowic nic nie zostało po tym, jak jakieś pojebane wielkie dziecka przyszły i zaczęły wszystko rozpierdalać na drodze.
Jak rozpierdalać?
No, no jest inwazja dzieck.
Bo w telewizji o tym mówili, oczywiście zanim telewizja jeszcze działała, bo teraz już nie działa.
Nie wiem, kurwa, nie żyłem przez ostatnie dwa tygodnie najpewniej.
No, to prawie jak Jezus Chrystus.
No cóż, nie będę kłamał, że jestem lepszy od niego.
No.
Oh fuck.
E,
Ale też umiesz zmieniać wodę w wino i takie inne rzeczy?
no wiem, nawet umiem tego, chleb w kremówki.
O kurwa, to jeszcze lepiej.
Dobra, bierzecie mnie, kurwa, czy mam zapierdalać na piechotę?
No, my nie jedziemy, w- nie jedziemy do Wadowic, więc niestety w ogóle, w ogóle w inną stronę.
To jedziemy jakby w innym kierunku kompletnie.
Uciekamy stamtąd.
To gdzie, gdzie wy jedziecie, kurwa, niby?
No, takie przedmieście Wadowic.
Nie interesuj się, kurwa.
Idziemy się ukryć.
Po drodze nie masz. Po prostu.
No to chuj ci, kurwa, na, na pizdę jebany, kurwa, pedale.
<clears throat> No to spierdalaj tam w tamtą stronę masz, kurwa, tego.
I kurwa mi pe pedale.
Przystanek masz w drugą stronę, chamie jebany.
Kurwa, wypierdalaj, pierdolony murzynie, pedale geju. Co ty, kurwa, ode mnie chcesz? Jestem ojcem świętym.
Papa,
Kurwa, odsuń się ode mnie, bo ci napluję w ten, kurwa, żółty ryj.
Ale ci, kurwa, jebie z gęby, ja pierdolę.
jak ci przeszkadza, to jest sobie idź stąd.
No, chuju je, niemyty. Pedofil pierdolony.
Kremówkarz.
Dziwny typ, ale mam nadzieję, że go nie spotkamy.
A Mietek dalej żyga.
No,
Czy on się nie odwodni?
ma wodę, więc się nie odwodni.
<laughs> No dobra.
No, bo ja to mam jednak makówkę. Poczekajmy jeszcze tak z minutę, dwie. Niech, niech wyrzuci z siebie wszystko, co zdążył zjeść przez ostatnie pięć lat i możemy jechać dalej.
O kurwa, ale grzmi, słyszysz?
No.
Ja pierdolę.
To jeszcze w tą stronę, gdzie jedziemy. O, Mietek.
Ja
O, skończył w końcu.
Kurwa, jak się, jak, jak się, jak się czujesz?
pierdolę, panowie. Nie wiem, kurwa, co żeście dodali do tego gówna.
Ale nic, nic nie dawaliśmy.
Na pewno.
Kurwa, nie po...
Po prostu Mietek pierwszy raz zjadł normalne jedzenie i to, to, to taka reakcja obronna
podjadę?
O, jakiś sok, kurwa, pomarańczowy żeście mi wjebali, co to za gówno w ogóle jest?
organizmu.
Ja pierdolę.
No jakiś soczek, no to Travis, kurwa.
To no, to tego, na, na niedocukrzenie był.
To Travis.
Jakiś zna- pod
Nie wiem, nie
A.
ladą znalazliśmy.
najebany. Murzyn, kurwa.
Może jakiś ten, jakiś lin to był, czy coś?
Oj, co to takiego?
Pochylenie, język angielski się kłania.
No właśnie.
Gówniarzu, ja się rosyjskiego uczyłem. Mogę wyruchać twoją matkę, kurwa, w języku radzieckim.
O kurwa.
Co tam widzisz?
Co jest?
Czy ja podjadę trochę wolniej?
Kurwa.
Przesiądę się, czekajcie. Dobra. O kurwa.
Nie no, chyba nie przejedziecie panowie tędy.
Będziemy musieli chyba szukać objazdu jakiegoś.
No lepiej nie ryzykować.
I tam są, i tam są dziecko?
Od chuja ich tam jest, kurwa, ślepy jesteś? To ty prowadzić powinieneś mieć dobry wzrok.
Nie ma szans, że zdążymy przejechać. Dogonią nas raczej.
Pierdalamy stąd, panowie. Musimy znaleźć inną drogę.
Hmm. No dobra. Jest, to nie jest to miejsce, do którego mieliśmy dojechać, ale wygląda dosyć porządnie. Więc może je obczajmy? Co powiesz na to?
No, wygląda jak jakieś porządne schronienie, albo że jakieś przydatne rzeczy tam będą.
Poza, poza tym pogoda nam nie sprzyja, więc no, schowałbym się gdzieś przed tym deszczem.
Co z Mietkiem?
A niech śpi, najwyżej go przeniesiemy jakoś razem potem. Mam nadzieję, że damy radę.
No dobra. Dobra.
Prowadź, jesteś ten odważniejszy.
Hmm. Są drzwi zamknięte. Jakieś listy? Jakieś imiona tutaj są. Ciekawe, może to miejsce dalej działa? Jakieś auta uzbrojone. O kurwa, słyszałeś to?
Na pewno, na pewno ktoś tu jest. To dużo samochodów, żeby ktoś to zostawiał po prostu tak. Czemu stoisz?
Jakiś ziomek. Jakiś ziomek na szlugu.
Dobra, to chowaj się za autem szybko. Kucnij, kurna. Nogi cię bolą.
Nie widzi, nie widzi. Kopci szlugę. Jest tam dalej.
Mhm.
Kopci szlugę.
Widzę go, widzę go tam. Nie ma szans, żebyśmy przeszli niepostrzeżenie obok niego. Musimy chyba poczekać.
No nie wiem. On będzie kończył.
O, step to, depto, peto.
Dobra. Chyba idzie. To dawaj, powolutku.
Ci-
Bez pośpiechu.
O. Nie ma tu kamer nigdzie?
Nie, nic nie widzę. Ale jest dosyć ciemno, więc...
O kurwa.
No, nieźle się urządzili, co?
Ja mam jakieś generatory.
To, to miejsce mi wygląda podejrzanie.
Kanistry. Paliwo.
Jakaś wojskowa placówka, czy jakieś inne gówno.
Kurwa, ej, zobacz tam.
O kurwa. Dobra, nie zbliżajmy się lepiej do tego. Nie wygląda to...
Tu też jest jakaś uwaga.
Nie wygląda to ani bezpiecznie, ani miło.
Idziemy do góry? To chyba nie chcę wchodzić.
Racja. Nie mamy chyba wyjścia. Właśnie na górę. O kurwa. Dobra, cicho, cicho, cicho.
Ej stary, dzisiaj jest piątek, nie?
No chyba ta. A co?
Czy jest pizza piątek na stołówce? Idzie się nawpierdalać?
Nie mogę. Jestem teraz na warcie. Potem tam wpadnę.
Spoko, twoja strata.
Ej, nie zjeżdżasz wszystkiego, czarnuchu.
Hej wy! Co wy tu robicie? Ten budynek jest zamknięty do odwołania z powodu wycieku. Zresztą to nie moja sprawa. Będziecie się tłumaczyć przed Jurkiem. Chodźcie ze mną, nie próbujcie żadnych sztuczek.
A więc to wy wkradliście się do mojego laboratorium. Witam was w naszych skromnych progach. Mamy przygotowany pokój sypialny na lewo od wejścia. Czujcie się jak u siebie i spróbujcie niczego nie zepsuć. Jeśli będziecie czegoś potrzebować, to dajcie mi znać, dobra? Teraz jestem trochę zajęty, więc spadajcie mi stąd.
Yy, dzień dobry. Bilet ulgowy dla seniora, poproszę do Wadowic.
Nie ma biletów ulgowych. Skończyły się. Jest tylko bilet popierdolony.
A, yy, to poproszę popierdolony.
Talk to me, uh, talk to me, talk to me, uh, talk to me, talk to me. I remember us together in my mind. I remember happiness, the love we shared in days gone by. But I stand on the outside now.